Cześć, z tej strony Berejczyk. Cieszę się, że trafiłeś na mój kanał. Mottem mojego kanału jest Prawda wyzwala. I myślę sobie, że w dzisiejszych czasach to naprawdę bardzo ważne, by człowiek weryfikował ogrom informacji, która do niego dociera, oraz weryfikował obecne miejsce, w którym się znajduje, bo czasami może się okazać, że jesteśmy w zupełnie niewłaściwym miejscu. Jeżeli interesuje Cię tematyka szeroko pojętej duchowości, wiary, religii, ale także psychologii, historii i wielu innych tematów związanych z człowieczeństwem, to mam nadzieję, że będziesz się tutaj czuł swobodnie. Jednocześnie zachęcam Cię do subskrybowania mojego kanału, dawania lajków, szerowania oraz komentowania. Każdy jest tutaj mile widziany, nie oceniamy nikogo, bylebyś tylko zachował się w sposób kulturalny. A jeżeli ten kanał zyska Twoją prawdziwą sympatię, to zawsze możesz zostać moim patronem na Patronite lub zwyczajnie kupić mi kawę na Buy Me Coffee lub Tipply. Linki masz w opisie. A tymczasem zapraszam Cię do odsłuchania podcastu. Witajcie, drodzy. Trochę po dłuższej przerwie, no ale tak jak wiecie, na południu Polski, pomimo tego, że media milczą, cały czas bardzo dużo się dzieje i tak naprawdę jest dużo pracy, dużo moich bliskich potraciło dobytek swojego życia, także pamiętajcie o powodzianach, pamiętajcie o tym, że na południu Polski dalej trwa tragedia i idzie zima. Ja także ze swojej strony bardzo dziękuję wszystkim moim patronom, którzy pomagają mi, wspierają ten kanał, pomimo tego, że chwilowo ilość wypuszczanych materiałów może jest trochę mniejsza niż kiedyś wypuszczałem. No ale wiem, że rozumiecie, że jako jednoosobowa działalność tutaj w postaci mojej tylko skromnej osoby takie rzeczy czasami powoduje. Mimo wszystko chciałem bardzo, ale to bardzo serdecznie podziękować wszystkim Wam, którzy wspieracie mój kanał, czyli Jamesowi, Elwirze, Adamowi, Ewelinie, Markowi, Ani, Jarkowi, Marcie i Maxowi. Obiecuję Wam, że kanał dalej będzie się rozwijał i dalej będę wrzucał nowe podcasty. Dzisiaj, słuchajcie, chciałem odwołać się do pytania czytelników z sierpnia tego roku. Wiecie, z tymi pytaniami czytelników to jest tak, że oni sami sobie te pytania zadają, a później mówią, że to ludzie pytają. No ale mniejsza z tym. Chodzi o pytanie czytelników ze Strażnicy sierpniowej, tej słynnej strażnicy, która była tak długo przekładana. Chodzi o tak zwane naznaczenie, o którym jest mowa w drugim liście do Tesaloniczan 3:4. Dotyczy działań podejmowanych przez grono starszych czy przez poszczególne osoby w zborze. No i może ja najpierw przeczytam odpowiedź i skomentuję. Apostoł Paweł napisał do chrześcijan w Tesalonice: jeśli ktoś nie jest posłuszny naszym słowom przekazanym w tym liście, naznaczcie go sobie. Wcześniej uważaliśmy, że te słowa są skierowane do starszych zboru. Jeśli ktoś ignorował zasady biblijne, mimo że starsi wielokrotnie udzielali mu rad, to mogli oni wygłosić w zborze przemówienie ostrzegawcze. Wskazywało ono wszystkim głosicielom, że powinni ograniczyć z osobą naznaczoną kontakty towarzyskie.
Czyli była taka sytuacja, że ktoś na przykład zachowywał się według starszych nieporządnie i starszy mógł z... To nie chodziło o żaden grzech, słuchajcie, to bardziej chodziło tak naprawdę o kwestię sumienia. Powiedzmy sobie to jasno i wyraźnie. I starszy mógł tę osobę niejako publicznie wskazać palcem, naznaczyć, taka szkarłatna litera i od tej pory wszyscy członkowie zboru unikali tej osoby. I to było światło od Jehowy przez jakieś ostatnie 100 lat, szczerze powiedziawszy. Jednak konieczna jest aktualizacja naszego zrozumienia tej kwestii. Cudowne słowo. Takie drobne słowo, słuchajcie, które zmienia wszystko, po prostu wszystko. Przez wiele, wiele lat nadawaliśmy na zasadzie dziel i rządź, naznaczaliśmy pewne osoby, które nam się nie podobały. Ja sam znam przypadki starszych, którzy wygodnie dla siebie nadużywali tej reguły, sprawiając ogrom cierpienia, ogrom cierpienia. Ale wiecie co, to co mnie najbardziej oburza w tym wszystkim, to całość tego artykułu. Może przeczytam dalej. Jednak konieczna jest aktualizacja naszego zrozumienia tej kwestii. Najwyraźniej rada Pawła dotyczy działań podejmowanych w pewnych okolicznościach przez poszczególnych chrześcijan. Nie ma więc potrzeby wygłaszania w zborze przemówienia ostrzegawczego. Skąd ta zmiana? Może z przegranej sprawy w Norwegii? Może dlatego, że sądy europejskie zaczynają wam się przyglądać, czy nie łamiecie praw człowieka? A to chyba byłoby łamanie praw człowieka, bo skoro starszy wygłasza takie przemówienie na sali, no to łamie prawa człowieka, wskazując konkretną osobę, imię, nazwisko, może chodzi o RODO. Albo inne rzeczy, wiesz, no tego wam nie powiedzą. Ta aktualizacja nie wynika z jakiegoś głębszego zrozumienia pisma, nie, nie, po prostu coś jest na rzeczy. Przeanalizujmy kontekst wypowiedzi Pawła, bo wcześniej tego nie robiliśmy. Wcześniej nie analizowaliśmy tego na zasadzie kontekstu, czy analizowaliśmy na zasadzie kontekstu? W takim razie, czy kontekst się zmienił, czy po prostu przyszły jakieś <clears throat> okoliczności zewnętrzne, które wymuszają na was złagodzenie tej zasady. Paweł zwrócił uwagę, że niektórzy w zborze w Tesalonice postępowali nieporządnie. Ignorowali rady oparte na Słowie Bożym. W trakcie swojej poprzedniej wizyty Paweł powiedział tamtejszym braciom: kto nie chce pracować, niech też nie je. No spoko. Mimo to niektórzy nadal nie chcieli pracować, chociaż byli w stanie to robić. No wiecie, tak naprawdę w tamtych czasach nie było socjalu, więc ciekawe, z czego żyli. W dodatku mieszali się w nie swoje sprawy, jak chrześcijanie mieli traktować kogoś takiego, postępującego nierozsądnie, nieporządnie? Naznaczcie go sobie, powiedział Paweł. Użyte tu greckie słowo zawiera myśl o rozpoznaniu takiej osoby i unikaniu jej złego wpływu. Paweł skierował to polecenie do całego zboru, a nie tylko do starszych. Tak więc jeżeli jakiś chrześcijanin sam, słowo klucz, zobaczcie, jakie to jest świetnie przygotowane, ty sam to musisz zauważyć. Ty sam to musisz zauważyć. Teraz już nie starsi ci mają wskazać palcem na mównicy, tylko ty sam to musisz zauważyć. Dlaczego? No bo jak ci starsi wskażą na mównicy, to można z tym pójść do sądu i naprawdę zrobić niezłą przypiórkę. A jeżeli ty stwierdzisz publicznie, że ty sam podjąłeś taką decyzję, no to hello, masz wolność, wiecie, wyboru, więc możesz podejmować decyzję, jaką chcesz. Tak więc jeżeli jakiś chrześcijanin sam zauważył, że jego współwyznawca nie stosuje się do rad opartych na Słowie Bożym, mógł zdecydować, że przestanie się z nim zadawać. Czy to oznaczało, że kogoś takiego traktowano tak samo jak osobę usuniętą ze zboru? Nie, Paweł dodał, w dalszym ciągu napominajcie jak brata, a zatem poszczególni chrześcijanie nadal mogli spędzać z nim czas. Gdzie? Uwaga, w służbie i na zebraniach. Ale postanawiali, że nie będą spotykać się w nim celach towarzyskich. Dlaczego? Paweł wyjaśnił, żeby się zawstydził. Czy na pewno to Paweł miał na myśli? To jest bardzo ciekawe. To jest naprawdę bardzo ciekawe. Zaraz sobie przyjrzymy ten tekst dokładnie, żeby to zobaczyć. Co obecnie pomoże nam podjąć decyzję, czy kogoś naznaczyć? Najpierw powinniśmy się upewnić, czy postępowanie tej osoby rzeczywiście jest nieporządne. Paweł nie miał na myśli osób, które w kwestiach pozostawionych sumieniu podejmują inne decyzje niż my albo mają inne upodobania. Nie chodziło mu też o osoby, które nas uraziły. Paweł mówił tu konkretnie o tych, którzy świadomie odrzucają jasne, oparte na Biblii rady. Jeżeli zauważymy, że nasz współwyznawca okazuje takiego ducha nieposłuszeństwa, podejmiemy osobistą decyzję, że nie będziemy się z nim spotykać w celach towarzyskich. Ciekawe słowo. Bo jeżeli to jest osobista decyzja, to od ciebie zależy, czy będziesz się spotykał w celach towarzyskich z tą osobą, czy nie będziesz. Tutaj nie ma takiej informacji. Podejmujesz osobistą decyzję, ale tylko jedną słuszną. To znaczy masz do wyboru bramkę numer 1, 2 i 3, ale tylko 3 jest właściwym wyborem. Bardzo fajnie. Ponieważ każdy decyduje o tym sam, no to decyduje sam, czy nie decyduje, nie będziemy o tym rozmawiać z nikim oprócz najbliższej rodziny. Dalej jednak będziemy spędzać czas z taką osobą w służbie i na zebraniach. Jeśli zmieni ona swoje nastawienie i postępowanie, możemy przywrócić normalne reakcje. I tutaj bardzo ważna kropeczka. O co może chodzić? O jakie nieporządne, nieposłuszne zachowanie? Na przykład, może na przykład chodzić o kogoś, kto nie chce zarabiać na swoje utrzymanie, chociaż jest w stanie to robić. Na bazie czego możemy to określić? No, indywidualnie. O kogoś, kto nie chce zakończyć romantycznej relacji z osobą nie będącą świadkiem Jehowy. No i oczywiście pobierajcie się tylko w Panu. Natomiast w Panu znaczy w Chrystusie. Czy tylko świadkowie Jehowy wierzą w Chrystusa? Ciekawe pytanie. O kogoś, kto podaje w wątpliwość postanowienia organizacyjne lub nauki biblijne albo rozpowszechnia krzywdzące plotki. Czyli wszyscy PIMO tak naprawdę od dzisiaj out. Osoby, które trwają w takim postępowaniu, są nieporządne. No i dziękuję, kłaniam się nisko, kurtyna w dół, show must go on. Słuchajcie, o co tak naprawdę chodzi w tych pytaniach czytelników? To w bardzo sprytny sposób <clears throat> Została przedstawiona jedna bardzo ważna kwestia, a mianowicie taka, że od tej pory wy sami, wiecie, ta kwestia naznaczenia, pokazania palcami starszych w zborze, to jest wszystko pic na wodę, fotomontaż. To w ogóle nie o to chodzi w tym. Z jednej strony jest pokazane, że niby to jest jakieś zmiękczenie, ale moim zdaniem za tym stoją bardzo mocne regulacje prawne, które powstają w Europie, czy powstały, także łącznie z RODO, gdzie naznaczanie publiczne danej osoby w zborze już może się spotkać z bardzo sporym, może się spotkać z spotkaniem w sądzie po prostu, szczerze mówiąc, bo jest to łamanie praw człowieka, jest to jakaś forma prześladowania tak naprawdę danego człowieka, więc z tego już zrezygnowano. Tylko powiedzono tak, to ty sam musisz teraz stwierdzić, jakie to jest zachowanie i jak stwierdzisz, jakie to jest zachowanie, to wtedy ty sam musisz podjąć decyzję, sam, że nie będziesz z tą osobą utrzymywał żadnych kontaktów towarzyskich. Ty sam. Nie możesz podjąć decyzji ty sam, że będziesz jednak utrzymywał kontakty towarzyskie na przykład z osobą, która rozmawia z tobą na temat pewnych nauk, których nie rozumie i podważa te nauki. Tylko ograniczysz kontakty z nim, ale korzystając ze swojej wolnej woli, do poziomu zebrań czyli takie preludium do wykluczenia tak naprawdę. Wiecie co, to jest niezwykle ciekawe, bo szczerze powiedziawszy, to jak oni już tutaj miksują te wersety, to jest dla mnie jedna rzecz. Ale druga sprawa to jest naprawdę na jakim już sprytnym bezczelu, znaczy ja jestem przekonany, że obecnym ciałem kierowniczym, który pisze te wszystkie mądre artykuły, to jest dział prawny, bez dwóch zdań. Ten artykuł jest przygotowany pod kątem sądowych batalii ewentualnie, żeby pokazać, że proszę bardzo, my niczego nie narzucamy nikomu, my mówimy, że każdy musi sam zdecydować, że powinien tak zdecydować, jak mówi Biblia, a my rozumiemy, że Biblia mówi właśnie tak. A jeżeli chodzi o jakie rzeczy mówimy, no podaliśmy kilka przykładów, tak naprawdę podaliście główne rzeczy, które was osłabiają. Czyli tak naprawdę w tym wszystkim, słuchajcie, czy naprawdę chodzi o kogoś, kto nie chce zarabiać na swoje utrzymanie? Różne są sytuacje, ludzie zmieniają pracę, są na jakichś rentach. Mało mi się wydaje dzisiaj, żeby ktoś, jeżeli nie ma pomocy, żeby w ogóle nie pracował, ale może są takie sytuacje. Romantyczna relacja z osobą nie będącą świadkiem Jehowy, no oczywiście, że świadkowie Jehowy bardzo dbają o to, żeby nikt z zewnątrz się, żeby nie następowało takie mieszanie w cudzysłowie małżeństw, bo jest niezwykle wysoce kontrolującą sektą. Jeżeli ktoś z zewnątrz przyjdzie i zobaczy na pewne rzeczy, a jednocześnie nie kupił całej ideologii świadków Jehowy, to zacznie budzić i potrząsać osobą, która jest mu bliska. Ja też uważam, szczerze mówiąc, że wierzący świadkowie Jehowy nie powinni się wiązać z osobami nie będącymi świadkami Jehowy, ale tylko i wyłącznie ze względu na tych biednych ludzi, którzy nie są świadkami Jehowy, bo naprawdę spotka ich bardzo wiele traum, rozczarowań i przykrych rzeczy, bo wybudzić wierzącego świadka Jehowy osobie z zewnątrz jest bardzo trudno i myślę, że ta Romantyczne uczucie może nie przetrwać. Więc pod tym względem bym się nawet podpisał. Natomiast jeśli ktoś jest obudzonym już świadkiem Jehowy i zdaje sobie sprawę z bzdury i próbuje sobie ułożyć życie z kimś właśnie spoza grupy, no to będzie miał w nosie to, czy ktoś będzie z nim utrzymywał kontakt, czy nie. Natomiast to, co tu jest bardzo ważne, to jest znowu to, kto poddaje w wątpliwość postanowienia organizacyjne lub nauki biblijne. Słuchajcie, to jest w ogóle lub rozpowszechnia krzywdzące plotki. I jak zawsze, jak zwykle, nigdy nie jest mowa, o jakie plotki chodzi, nigdy nie powiedzą, jakie postanowienia organizacyjne lub jakie nauki biblijne są poddawane w wątpliwość, bo nauki biblijne u świadków Jehowy zmieniają się w kalejdoskopie niesamowicie szybko, tak naprawdę. I ja myślę sobie, że to jest w tym wszystkim najbardziej smutne, bo zobaczcie, co tutaj zrobiono. Zawężono to do poziomu najbliższej rodziny i że wy sami macie podjąć taką, a nie inną decyzję. To jest cholernie sprytne, bo jednocześnie z jednej strony pokazuje się iluzję wyboru, że wiesz, ty sam zdecydujesz, to jest wasza decyzja, a jednocześnie mówi się, ale jest tylko jedna słuszna i właściwa decyzja. Ty nie możesz wspólnie w gronie rodzinnym, na przykład jeżeli wasz syn lub córka jest w relacji romantycznej z osobą nie będącą świadkiem Jehowy, powiedzieć, no dobra, poznajmy tę osobę, zobaczmy, jaka to jest osoba, otwórzmy się na nią, jeżeli jest wierząca, to to już jest bardzo dobrze. Nie zaproście jej na obiadek, nie zaproście jej na kolację, dopóki się z tą osobą spotyka, w sumie nawet towarzysko nie powinniście się spotykać ze swoim synem lub córką tak naprawdę. To jest forma okrutnego ostracyzmu podanego w białych rękawiczkach tak naprawdę. I to jest po raz kolejny działanie takie samo jak zwykle, czyli robimy sobie po swojemu, ale my już umywamy rączki jako ciało kierownicze, jako starsi, żeby czasami za kilka lat ktoś znowu nie wyciągnął tego królika z kapelusza i nie kazał nam się tłumaczyć przed sądem, bo ostatnio nam to niespecjalnie wychodzi. Także tak to, drodzy, mniej więcej wygląda. I ja powiem szczerze, że strasznie mi przykro się czyta te pytania do czytelników, bo pokazuje to, że nic się u świadków tak naprawdę realnie nie zmienia. Jedynie co widzę, to to, że ciało kierownicze dzięki pomocy rzeszy prawników, prawdopodobnie działu prawnego, wycwaniło się w takim, wiecie, prawnym przepisaniu na nowo starego prawa, ale w taki sposób, żeby zrzucić z siebie odpowiedzialność, ale jednocześnie utrzymać pewny status quo, utrzymać pewien zamordyzm. I to jest po prostu dla mnie niesamowite, niesamowite. Doszli do pewnej formy majstersztyku w tym moim zdaniem i to jest kolejny tylko po prostu taki przykład. Myślę, że takich zmian, które niby są zmianami, ale nie są zmianami, będziecie widzieli coraz więcej i to jest, myślę, kierunek, który zostanie ogólnie obrany. Ja w ogóle się ostatnio bardzo mocno zastanawiałem, jak przesłuchałem sobie, słuchajcie, wykład, o czym też puszczę podcast, wykład na temat nowego zrozumienia Jeffrey Jacksona a propos kwestii osób spożywających pamiątkę. Tam jeszcze nie padają żadne mocne słowa, ale jest takie przygotowane takie preludium do potencjalnej zmiany zrozumienia a propos liczby osób spożywających emblematy. Bo jest powiedziane, że no wiecie, myśleliśmy, że to spadnie, to jednak rośnie, no ale w sumie Jezus ma zebrać swoich wybranych z czterech krańców ziemi, więc to musi być jakaś tam liczba, a nie kilku zniedołężniałych staruszków. W związku z tym, może tak się nie skupiajmy na tych liczbach. Widzimy też nowych członków ciała kierowniczego, którzy mają 40-50 lat. Wiecie, po prostu widzimy, że idzie nowe i musimy się do tego jakoś tam dostosować, zastosować. I teraz moje pytanie, jakie w tym momencie sobie zadaję, no to okej. Stawiam naprawdę, słuchajcie, dobre wino na to, że niedługo przyjdzie zmodyfikowana, oczywiście etapami wprowadzona na miękko, zmiana kwestii rozumienia 144 tysięcy jako literalna. Jestem o tym przekonany. Sprawdzimy to pod koniec przyszłego roku, zresztą nakręcę podcast na temat, jakie zmiany zakładam. Ale słuchajcie, naprawdę myślę, że to przyjdzie. I teraz myślę sobie tak, załóżmy hipotetycznie, że niedługo, wiecie, broda to jest też śmieszna sprawa, no ale mimo wszystko, nie? Znaczy, dla mnie, jeżeli chodzi o kwestię brody, ta świadomość, że wiesz, że ludzie przez lata bronili tej brody. Przyszedłeś niedogolony, no bracie, Jehowie się to nie podoba, no wiesz, naprawdę tutaj taki nieporządny, no wiesz, naznaczenie rozmówki i wiecie, stres i w ogóle pilnowanie tego wszystkiego, odpowiednie wersety, jak zawsze. Następnego dnia przychodzi nowe światło, brodę można nosić, starsi zapuszczają brodę, członkowie ciała kierowniczego zapuszczają brodę. Nie było tematu, nie ma tematu w ogóle. Przez lata był temat, teraz nie ma tematu. Nagle te wersety biblijne, które były stosowane, już nie mają zrozumienia i tak dalej. Nowe światło, wiecie. Wszystkie nominacje chrześcijańskie od zawsze uważały, że broda to jest coś normalnego i to jest kwestia tylko i wyłącznie decyzji ewentualnie danej osoby. Tylko naprawdę wybrani świadkowie Jehowy jako organizacja przez lata brnęli w to i nagle stwierdzają, że przyszło nowe światło i ono w sumie się dokładnie pokrywa z tym, co mówią wszystkie inne nominacje chrześcijańskie, tak więc ta wyjątkowość jest dosyć dyskusyjna. I to samo moim zdaniem będzie ze 144 tysiącami, słuchajcie. Będzie dokładnie to samo, to znaczy zaraz niedługo moim zdaniem przyjdzie nowe światło, które powie, że być może prawdopodobnie należy to rozpatrzyć, zaktualizować, popatrzeć w innym kontekście, bo wcześniejszy kontekst po prostu był zły albo nie było żadnego kontekstu. Stwierdzimy, że 144 tysiące to być może jednak jest symboliczna liczba, bo pokolenia są symboliczne, wszystkie liczby są tam symboliczne w tym objawieniu i my w sumie dochodzimy do takiego wniosku, że chyba jednak jest to symboliczna liczba. I gwarantuję wam, że tego samego dnia, kiedy to zostanie ogłoszone, wszyscy świadkowie Jehowy powiedzą, no okej, dobra, w porządku, symboliczne. Niczego to nie zmieni w nauce o drugich owcach, bo musi być tania siła robocza, która nie będzie podskakiwała, ale No jednak symboliczne, jednak nie wiemy do końca ile, jakby będzie pewne rozluźnienie, jak ktoś zacznie spożywać emblematy. Myślę, że byłoby naprawdę bardzo ciekawie, tak naprawdę. I teraz hipotetycznie wyobraźcie sobie, co się będzie działo. Nagle ci wszyscy obrońcy, ile ja miałem rozmów i mam rozmów ciągle o 144 tysiącach, gdzie wszyscy bronią jak lew po prostu i powtarzają jak mantrę te same reguły ciała kierowniczego i sposób rozumienia. I nagle jeżeli przyjdzie zrozumienie, że jednak chodzi o symbolikę, co to zmieni? No ale to osoby stwierdzą, że no to rzeczywiście teraz jest takie logiczne, ale fajnie, że mamy nowe światło. I to jest dla mnie u świadków niesamowite. To jest niesamowite, że oni z taką lekkością przyjmują rzeczy, które zmieniają wszystko o 180 stopni, ciągle traktując to jako nowe światło. To jest po prostu niesamowite. Ale powiedzmy sobie uczciwie, jeszcze takiej zmiany nauki nie ma. Natomiast obstawiam naprawdę, że taka zmiana zostanie wprowadzona w roku 2025, drodzy. Trochę może dwa różne tematy poruszyłem na tym podcaście, ale dzisiaj jestem mocno, mocno skupiony na innych rzeczach i po prostu te myśli mi czasami latają, wiecie, jak to mówią, jak grzyb po pustym sklepie. Na takie trochę mało popularne określenie, ale gdzieś tak mi się skojarzyło. W każdym razie, słuchajcie, pytania czytelników po raz kolejny pokazują, że u Świadków Jehowy nic się nie zmienia, zmienia się tylko forma przekazywania tych samych zasad, która ma na sobie nową nakładkę, nakładkę działu prawnego, który ma chronić tyłki, a przede wszystkim fundusze i finanse ciała kierowniczego, żeby broń Boże nikt nie wytknął palcami jakiegoś łamania RODO, jakichś kwestii związanych z łamaniem praw człowieka. To wszystko zostaje po prostu zepchnięte ze starszych na osobiste decyzje poszczególnych członków zboru. No a przecież skoro bronimy praw człowieka, to musimy uszanować, że poszczególny świadek Jehowy może podjąć osobistą decyzję, że nie będzie z kimś się spotykał towarzysko, jeżeli tak uzna. I ogólnie rzecz biorąc jest to prawda, każdy ma do tego prawo i nie można tego nikomu zabierać. Natomiast jeżeli to pytanie tak naprawdę uczciwe i otwarte to jest takie, czy jest to rzeczywiście osobista decyzja. Drodzy, dzisiaj taki podcast spontaniczny, czasami tak trzeba coś nagrać po prostu, bo w człowieku to siedzi, a gdzieś tempo życia jest tak szybkie, że wiem, że jak nie nagram tego na spontanie, to nie nagram tego w ogóle. Dlatego wybaczcie, że dzisiaj taka forma, ale mam nadzieję, że jesteście, że wszystko z wami dobrze, także czekajcie na rok 2025. Ja naprawdę obstawiam, że takich zmian będzie więcej, a podcast natomiast na temat tego pokolenia nagram już niedługo i wam puszczę, także cierpliwości. Pozdrawiam serdecznie, cześć.